Aż mu kawałek twarzy odleciał. Ała. Ty, 11 punktów doświadczenia za błotniaka. Lol. Jak mało. Mushroom, mushroom. Dobra, nie chce mi się to myśleć nad tym. Może będzie jakoś prościej. Ultimate. Piła łańcuchowa, jeszcze lepiej. Nie, breaking nie. Cracking. Nie. Długo jeszcze będę musiał tutaj szukać tego Stradivariusa. Ostatnia próba, bo już mi się to więc. Behavior. Dobra, mniejsza z tym. I tak nic ciekawego tutaj nie było, tylko informacja o szumie. Brudna woda. No, nie wiem, po co to zażyłem, ale dobra. No to co, prześpimy się? W pomieszczeniu pełnym błotniaków? Nie, lepiej nie. Dobra, chwileczkę. Szybko sobie zapiszę. I sprawdzę, gdzie mogłem znaleźć tego Soul Stradivariusa. No dobra. Jestem z powrotem. Cóż, jak sprawdziłem, może mało wiem, o niestety o tej lokacji. Nie chciałem się nigdy walczyć tutaj z błotniakami, ani szukać żadnych skrzypiec. Ale że teraz mi się chce, to musiałem się dowiedzieć, że niestety te skrzypce, może stety, no tutaj jeszcze jakaś mucha jest, czy błotniak kolejny. Te skrzypce znajdują się w teście dźwięku, tam gdzie byliśmy. Sprawdźmy. A nuż, może się znajdują. O, przez szybę. Znaczy przez okno trafiłem. Fajnie wyszło. Dwa strzały, dwa trafienia. W sumie całą chyba kryptę 92 objechałem. Stand back. Co jest? Oj. Dobra, rozumiem. Test dźwięku jest. Mam nadzieję, że niestety po zapisaniu i wyłączeniu, włączeniu gry Nie zrespiły się tam z powrotem błotniaki. To może to w biurze nadzorcy są? A i tutaj znowu musiałem minę wziąć. W ogóle po co ja te miny trzymam? Ja tutaj już byłem, wiadomo. Która jest inną drogą przeszedłem. W ogóle ciekawe, co mogę znaleźć w biurze nadzorcy, bo w sumie nie wiem. Tylko gdzie? No, muszka. Lata, lata mucha, dookoła ucha. Co mnie bije? Lata, lata mucha, tak se pod sufitem. I trafić jej nie idzie, ni cholery. No, w końcu. Może jej muchy nie były nigdy za mocne, za potężne, ale to były bardzo wkurzające. No, chłop, powiedz mi, że ty tam się nie bijesz z czymś większym. Drzwi! O. Pierwsze piętro. Jak się wystraszyła ta mucha na mój widok. Ech. Dynamit. O, sklep z zaopatrzeniem, pewnie. Może to tutaj będzie. No, spróbujmy. Trujące. Religions. Reminding. Boys. Czyli, że to nie będzie. Personel może to będzie. Person. Jest. Brawo. Zgadłem hasło. Rozdanie moim mieszkańcom z kolegi osobistego sprzętu odtwarzającego. To niesprawiedliwe, że mieszkańcy mogą słuchać swojej muzyki tylko w studiach. Posiadam dostatecznie dużo sprzętu, by w każdym mógł cieszyć muzyką, w tym we własnym łóżku. Proszę o uzasadnienie tej decyzji. Z radością oznajmiam, że za 10 kredytów roboczych można kupić w naszym sklepie pudding truskawkowy. Zapasy są niezwykle ograniczone, więc spieszcie się, zanim ktoś was uprzedzi. Z twojego ostatniego maila wynika, że umowa stoi. Dam ci wszystko z tej listy w zamian za tamtą broń. Robi się tu coraz niebezpieczniej. Prawie połowa mieszkańców zwariowała. Chcę tylko być przygotowany, nie przejmuj się. Będę trzymać broń w sejfie. Nikt się nie dowie, że pochodzi od ciebie. Otwórz sejf. Do sejfu! Ja chcę tą broń.
Powieści handlarza mięsem z Junktown. Będę miał handel większy. What a magnum. Ja magnum mam. Ale co ciekawe, pistoletu laserowego nie mam. Jak tam? W jakim stanie jest ten pistolet? Ładny. Chociaż wolałbym karabin, szczerze przyznając. Walizka. Może to w jakiejś walizce było, którą pominąłem. Ogniwo fuzyjne. Co się piesku stało? O, jeszcze pistolet maszynowy. Dobra. Mniejsza z tym, walę na test dźwięku. Może znowu tam się spotka jakichś błotniaczków. Chociaż szczerze mówiąc wolałbym nie. Wracam na dół, lecę i wychodzę z krypty 92. Naprawdę. Ten odcinek zapamiętam na sporo. Przynajmniej to chyba takowo tych błotniaków nie ja. To na nim się skupili, bo jakby na nim się skupili, to już bym wolał nie być sobą. Ubranie najemnika zawiadjaki, patrz. Patrzcie. Test dźwięku. I... Nie. Skoro tu królik leży, to... No królik. Jeszcze lepiej. Jeszcze trochę i się tak rozleniwię, że będę mówić na błotniaki i zamiast błotniaków takie milutkie błotniaczusie. Królik błotniaków. Nie brzmi już to tak strasznie. Ale to król. To już jest coś. Król błotniaków, tak jest. No super. Radio Galaxy News w takiej... No, w takim nie bardzo mądrym miejscu. Znaczy no, mądrym. Przecież to miejsce nie jest głupie. Wręcz przeciwnie. Komputer w studio. Poczta wewnętrzna. Panowie, nie wiem, czy warto wnosić oficjalną skargę, ale na moje nagłośnienie ma jakieś dziwne zakłócenia. Tak jakby drugi sygnał nadawany, nie wiem, z interkomu albo sprzętu komunikacyjnego. Dodawał się do wszystkiego, co nagrywam. To prawie niezauważalne, ale widać go wyraźnie na oscyloskopie. Może jakieś problemy z izolacją kabli na poziomie C? Wiadomo 00. Chciałem tylko skorzystać z okazji, by wysłać ci maila z podziękowaniami za wspaniałą sesję tego popołudnia. Nie słyszałem w życiu nic piękniejszego dźwięku twojego Stradivariusa. Może chcesz spotkać się jutro wieczorem i porozmawiać o tym prywatnie? No nasz wyjście. Może się przesłyszę. Albo po prostu Krypta 92 tak działa.
I teraz pytanie, jak stąd wyjść? Szczerze mówiąc, nie bardzo wiedziałem, w co się pakowałem, dopóki nie chciałem wziąć tego questa. I teraz wiem, że niestety troszkę Krypta 92 nie była najmądrzejszym pomysłem, szczególnie jeśli się było samemu. Drzwi do starego Olney. Sprawdźmy, czy mogę lecieć od razu sobie do Agaty? Dobrze, nie muszę się przedzierać. Wjeżdżałem przez Old Olney. Czyli miejsce, w którym, no, bądź co bądź sporo było tych... Mówno się, jak się oni nazywali. Szpony śmierci. Dobra, ja wbijam do domu Agaty. Dzień dobry. Pani Agato. O matko.
O mój Boże, wydaje się, jakby cię nie było całą wieczność. Powiedz mi proszę, że masz dobre wieści.
Mam dobre wieści. Oto twoje skrzypce, Agato.
O mój Boże, muszę go zobaczyć, proszę. Ojej, są piękniejsze niż sobie wyobrażałam. Nie wiem, jak ci dziękować. Żałuję, że nie mam odpowiedniej nagrody za twoje wysiłki. Mogę ci dać jedynie częstotliwość mojego radia. Włącz je, gdy tylko zechcesz posłuchać, jak stara kobieta gra na skrzypcach.
330 punktów doświadczenia. Dostaliśmy karmę.
Jesteś miłym widokiem dla starych oczu.
Jak się czujesz, Agato?
O wiele lepiej, dzięki, że pytasz. Po powrocie Stradivariusa wszystko się zmieniło. To prawie tak, jakby do domu wrócił dawno zaginiony krewny.
Cały czas grasz na żywo w radio musi być wyczerpujące.
No co ty? Nagrywam wszystko na tych maszynach wbudowanych w radiostację mojego męża.
Aha.
Dzięki temu możesz słuchać muzyki, kiedy tylko chcesz. A staruszka może trochę pospać.
Możesz dla mnie zagrać na skrzypcach?
O, oczywiście. Przynajmniej tyle mogę zrobić, aby się odwdzięczyć.
No, zobaczymy, czy zagra. No i co?
No, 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 popatrz no, co kot przyniósł.
Powinieneś zapisać swoją muzykę, albo zachować ją na przyszłość.
Cóż, chyba bym mogła, ale to nie są w żadnym razie moje własne kompozycje.
Nieważne. Z czasem wszystko się gubi.
Tu masz rację. Lat mi nie ubywa, więc kiedyś mnie zabraknie. Ojej, a co jeśli tylko ja znam te utwory? Co jeśli wszystkie nagrania zostały zniszczone? Utrata tak pięknej muzyki byłaby wielką szkodą.
Co trzeba ci zrobić, żeby to osiągnąć? Czego ci trzeba?
Potrzebuję tylko dwóch rzeczy. Swojej łepetyny i papieru nutowego.
Papier w pięciolinie? Nie zgadzam. Nie można grać na holotaśmie?
Rozejrzyj się. Widzisz tu jakieś komputery albo inne nowinki techniczne?
No spoko.
Nigdy nie interesowaliśmy się takim złomem. Najbardziej zaawansowaną technicznie rzeczą, jaką mieliśmy, jest nasza stara radiostacja. Potrzebuję tego papieru. Wiem, jak go użyć. Pomożesz mi?
No dobra, pomogę.
Cóż, dziękuję. Tak wiele ci już zawdzięczam. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Jeśli znajdziesz papier, wróć tutaj. Nie ma pośpiechu.
No dobra, muszę już iść. Gdzie mogę znaleźć ten papier nutowy?
Obawiam się, że nie. Dziwię się, że nie udało ci się znaleźć żadnego w krypcie 92, skoro mieszkali tam muzycy. Pytałabym kupców i przeszukiwała pustkowia. Może kiedyś ci się poszczęści.
No dobra, muszę już iść.
Dziękuję za dotrzymanie staruszce towarzystwa.
No cóż. Widać było po tym zadaniu, że niestety mało znam trochę Fallouta i mało wiedziałem, co akurat było w tej krypcie 92. Powiem tak. Zadanie to było dosyć ciekawe, ale i też dosyć dziwne. Dziwnie się. No ale mniejsza z tym. Tak więc przydałoby się kończyć ten odcinek już. Nagrywam go sporą, chyba prawie godzinkę. Tak więc pamiętajcie, ja jestem matornen, powodzenia z waszymi potyczkami z błotniakami, z muchami mięsnymi, z błotniakami łowcami, z królami błotniaków, etc., etc. No i cóż dużo mówić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Let's Play Fallout 3. Trzymajcie się, cześć!